No dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu metamorfozy moich włosów. Ostatnio nagrałam dla Was vloga, jak ścinam włosy na krótko i powiem Wam, że po tygodniu czasu myślę, że następnym razem zetnę je trochę bardziej, tak żeby były może trochę krótsze, tak o centymetr, dwa krótsze, a ja nawet bardzo polubiłam się w takich krótkich włosach i to jest mega wygodne. Nie chcę krócej, ponieważ wtedy robi się taka pucinka i też no krócej już nie chcę, ale tak jeszcze troszeczkę krócej mogłabym mieć, chociaż ta długość jest dla mnie idealna, naprawdę. Dzisiaj umówiłam się na metamorfozę, czyli nie taką, jak z reguły dziewczyny robią metamorfozę, że całkiem jakąś inną odmianę albo nakładają jakiś inny kolor. Ja wracam do mojego naturalnego koloru i zależy mi na tym, żeby te włosy rosły zdrowo, żeby były zdrowe, dlatego chcę wrócić do swojego koloru i po prostu je tak podcinać co jakiś czas, żeby w końcu były zdrowe. Jak wiemy, odkryłam moje zdrowotne problemy, więc myślę, że teraz mogę z tym bardziej pracować i też pewnie dlatego miałam różne niedobory i już nad tym pracuję, tak jak powiedziałam, więc tutaj mamy już sprawę ogarniętą, trzymam dietę i mam farmakologię, także będzie git. No, muszę się tylko przyzwyczaić trochę do nowej sytuacji, ale dzisiaj, słuchajcie, nie mogę się doczekać, aż normalnie wracam do mojego koloru. Myślę, że to będzie spoko. Nie pamiętam za bardzo, jak ja wyglądam w całych takich włosach, ale słuchajcie, patrzyłam na inspiracje na Pinterestie i w sumie spoko. Bardzo długo, nawet nie pamiętam, kiedy miałam swój naturalny kolor. Może to było nawet nie w liceum, ale nawet o, coś takiego. Ej, mega. I tutaj właśnie widzę, że dziewczyna ma takie krótsze włosy i też mega ślicznie wygląda. Więc no, coś takiego będzie. No, tylko trochę dłuższe będę miała włosy, ona ma krótsze, ale myślę, że następnym razem, tak jak powiedziałam, zetnę je na troszeczkę krócej, także Max mi może tak, o, dotąd zetnie i będzie git. No, nie mogę się doczekać, chodźcie ze mną i zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Dobra, ostatni raz, słuchajcie, z takimi blond szczątkami. I się cieszę, mega, bo i tak właśnie moje naturalne włosy przy słońcu trochę jaśnieją, także to jest git. I kolejna sprawa, to nie będę musiała co chwilę chodzić gdzieś, żebym jeszcze, wiecie, dokładali te pasemka blond. Normalnie ciemne.
I ja już jestem po, także o, tak się prezentują moje włosy. Powiem Wam, mega jestem zadowolona, serio. I trochę muszę się jeszcze przyzwyczaić, bo wiadomo, jest to duża zmiana. Jak dla mnie naprawdę są ciemniejsze. I to jest trochę ciemniejszy kolor od mojego, ale on się trochę będzie wypłukiwał. I naprawdę rozmawiałyśmy dużo na ten temat i mega jestem zadowolona. Bardzo polecam z całego serduszka. I naprawdę, nie no teraz to po prostu tylko muszę o nie dbać, dbać o dietę, żeby była dobra dla mnie i dbać o to, żeby je podcinać i już nic z nimi nie robić. Także słuchajcie, wracam do mojego koloru, ale mega jestem zakochana w tych włosach, naprawdę. Jeszcze muszę się przyzwyczaić, ale dawno siebie nie pamiętam w takich ciemnych włosach. Dawajcie znać, co myślimy. I witam się z Wami z mojej łazienki. Jak możecie zauważyć, metamorfoza jest, także nie wiem, na razie muszę się przyzwyczaić, bo tak widzę, cały czas zerkam do lustra, że już nie jestem blondynką. I to jest takie, o, nie no, naprawdę bardzo dużo i długo już miałam te blond pasemka. Czasami miałam całe włosy blond i takiego ciemnego koloru nie miałam już bardzo, bardzo dawno. One są dość ciemne, ale no wiecie jak to jest po farbowaniu. Trzeba trochę odczekać, żeby ten kolor się spłukał i on powoli wróci do mojego naturalnego koloru. Teraz są troszeczkę tak jakby czekoladowe, tak jak z bliska się spojrzy, bo też nie wiem, jakie światło pada. Co jest w ogóle ciekawe, to już dwie osoby powiedziały mi, które zajmowały się moimi włosami, że tutaj mam strasznie dużo baby hairów, że aż tak dźwigają te moje włosy. Także wcierki działają, zaraz Wam pokażę, co ja używam i nie wiem, czy to jest dobre, ale no u mnie się sprawdza, tym bardziej dlatego, że widać, że te włosy rosną. Jest bardzo dużo takich malutkich włosków, one są naprawdę, o zobaczcie, tak po całej długości są takie mini małe włoski, także szok, tutaj też mam pełno małych włosków, także ja mam bardzo dużo takich baby hairków, no ale mam nadzieję, że to po prostu dorośnie do siebie i będą takie równe te włosy. Bardzo mi na tym zależy, żeby je zagęścić. No ale tak jak już Wam mówiłam, robiłam dużo badań i już wiem, co mi dolega, także też polecam, jeżeli macie jakieś, nie wiem, problemy, to jest bardzo ważne i wiem też, że mam te niedobory przez moje problemy, więc o to już zadbałam i będę o to dbać. Teraz trzeba zadbać o te włosy, żeby były w jak najlepszej kondycji dla siebie, dlatego nie chcę już im dodawać żadnego blondu, ewentualnie kiedyś, ale to tak za, nie wiem, może za pół roku albo jeszcze dłużej dodam sobie, wiecie, takie z przodu jakieś delikatne, gdy będzie mi bardzo brakowało takiego blondu. No ale teraz najlepiej nic nie robić.
Też bardzo ważne jest to, jeżeli wracacie z takiego blondu do swojego koloru albo do innego ciemniejszego, żeby to była osoba, która się na tym zna i tak jak mówiłam, ja serio chodziłam do innych osób, które zajmowały się moimi włosami i każda mówiła mi, że nie, że lepiej nie, że to wyjdzie nieładnie, że te włosy będą zielone. Niektóre osoby mówiły, że po prostu nie będę się dobrze tak czuła, <laughs> także lepiej wiedziały, co będzie mi się podobało. No a tutaj właśnie też osoba powiedziała mi, że po prostu trzeba to umieć zrobić, żeby ten ton wyszedł ok i nie spłukiwał się do właśnie tego żółtego tonu. Więc to, co zrobiłyśmy, ponieważ najpierw trzeba było zapigmentować te blond pasemka i najpierw była nałożona ta pigmentacja, żeby ten włos nabrał koloru i dopiero później był robiony kolor, więc tak jakby dwa etapy koloryzacji. Tak, no ale wyszło jak wyszło. Także jestem mega zadowolona, bardzo ciekawa jestem tylko, jak to teraz będzie się, słuchajcie, wypłukiwać. Mam nadzieję, że serio zejdę do mojego koloru, no ale to nic, zobaczymy. Mam nadzieję też, że nie będzie aż tak dużej różnicy. Na pewno nie będzie aż takiej różnicy, jak wtedy, kiedy miałam te blond i moje odrastały i gdzieś te blond tutaj tak o, od połowy były później i takie miałam ombre dziwne. <laughs> No. Więc tak, słuchajcie, dzisiaj byłam w Rossmannie i w Rossmannie są promocje z Anwen. Więc warto się wybrać po te produkty, bo naprawdę są moim zdaniem dość dobre co do ceny. No i teraz są na promocji. I kupiłam sobie dzisiaj maskę Nothing Silly, nie wiem jak ona się dokładnie nazywa, ale to jest ta maseczka z Anwen i ona ma w sobie masło shea, olej kokosowy i inne alternatywne właśnie jakieś rośliny, awokado, nie wiem, coś w tym stylu. I ma robić tak jakby efekt, żeby te włosy były takie gładkie, jak taka tafla. I bardzo mi na tym zależy, ponieważ moje włosy się puszą i są takie dość wysokoporowate, więc bardzo jestem ciekawa. Ona nie ma w sobie silikonów, jest po prostu taką maseczką wygładzającą, tak. I tutaj jest też napisane, że to jest maseczka bankietowa, więc jeżeli Wam zależy na właśnie takim efekcie od razu po, to podobno ta maska ma to dać, ale jeszcze nie wiem, bo jej nie próbowałam. Więc sobie to spróbujemy, ale to co ja wiem, to słuchajcie, mam już kolejną buteleczkę, to są dwie, jeszcze jest jednej trochę, jest też następna, to są te wcierki z Anwen i one są złotem, serio, to jest po prostu coś wspaniałego i to jest ziołowa wcierka rozgrzewająca. Uwielbiam też te aplikatory, mają tak idealne, że to po prostu wchodzi Wam tak do skóry tutaj pomiędzy włosy I możecie sobie bardzo w łatwy sposób tym grzebykiem tak to wszystko rozmasować. To, co jest ważne, to, że są to naturalne składniki i naprawdę to, jak rozgrzewa, to poprawia krążenie Waszej skóry głowy i też jest tak przyjemnie i ta skóra czuje się odprężona, także bardzo Wam to polecam. Kolejną rzeczą, którą bardzo lubię, to jest ta morelowa odżywka bez spłukiwania, tylko z nią nie wolno przesadzić, bo jest naprawdę dość taka treściwa, nie wiem jak inaczej to nazwać, jest to emolientowa odżywka bez spłukiwania, przepiękny zapach morelowy, nie za słodki, ja nie lubię słodkich takich produktów, więc tutaj mamy taką czystą morelę, nie za słodką, taki sorbet po prostu morelowy. Tak, i jej się nie spłukuje, także no. To, co jeszcze jest super produktem, ponieważ ja ogólnie teraz mam taki szampon. Jeżeli chodzi o szampon do włosów, to mam jeden do polecenia. Drugi to jest zwykły, który używam z John Frieda, ale nie zauważam jakoś specjalnie, nie wiem jakiej odmiany po tym szamponie. Jest ok, on jest po prostu ok. Jest podobno dobry, ale nie wiem, jakoś tak dla mnie jest całkiem zwykły. Ten produkt jest moim ulubionym produktem. I jest to szampon do włosów Christophe Robin. I ja go używam raz na jakiś czas, na przykład raz na tydzień go używam, ponieważ on też robi coś takiego, ja już Wam go pokazywałam, on ma w sobie drobinki soli, przepięknie pachnie, pachnie solą morską, no cudowny zapach. Nie widać chyba tego za bardzo, ale ma w sobie takie drobinki soli i one właśnie tak jakby robią peeling waszej skórze głowy. Coś wspaniałego i od razu się pieni, no super. Po tym ogólnie produkcie włosy są trochę tak jakby szorstkie i no nie mają takiego, wiecie, śliskiego efektu jak po takim szamponie zwykłym, więc nie wystraszcie się, po prostu tak jakby fajnie jest użyć tego szamponu, żeby doczyścić włosy, ale dlatego nie stosuję go codziennie, tylko żeby tak dojść do tej skóry głowy i tam sobie wszystko pobudzić, więc to jest mega super. No i też może dlatego mam tak dużo baby hairów, mam tylko nadzieję, że właśnie niedługo odrosną mi tutaj i się bardziej zagęszczą, więc niech te baby hairy rosną dalej, ja będę robiła to, co robię, bo widzę, że mi to służy, dlatego też się tym dzielę, bo może właśnie Wam też to pomoże. No i co, olejek do włosów mam ten z Gisou. Dzisiaj słuchałam jakiejś dziewczyny i mówiła Gisou, więc może tak się to wymawia. Ja mówię Gisou. <laughs> No, ale nie wiem. On jest akurat bardzo spoko i nie jest jakimś super, super olejkiem. Olejek jak to olejek, ale ma piękny zapach i ma okej konsystencję. Co do olejków właśnie czasami one mają taką konsystencję na bazie alkoholu. Ten jest naprawdę jak taki miodzik na wasze włosy, więc no nie wiem, też bardzo fajnie się wchłania. Nie wiem, czy jest adekwatny do swojej ceny, ale Po prostu jest najlepszy, jaki miałam dotychczas. O. Ale podobny efekt dają mi takie olejki. Ja je kupowałam w DM-ie w Niemczech. To były takie olejki arganowy albo keratynowy i one są w Rossmannie, ja to widziałam. Tak jakby takie ampułki i to są takie hair mask, coś takiego. Znajdę, to Wam tutaj wkleję, bo one są naprawdę ok, są naprawdę dobre i mają porównywalny według mnie efekt, tylko zapach też bardzo ładny, ale inny, a ten zapach jest przepiękny. To jest piękny zapach. Dzisiaj byłam w Sephorze i chciałam zakupić sobie te perfumy miodowe, ponieważ też słuchałam, że te perfumy są super i dostałam też polecajki od koleżanki, że są bardzo fajne. Jeżeli lubię ten olejek, to bardzo polubię te perfumy. I też, wiecie, dziewczyny mają to do tego, że jak psikamy się perfumami, to czasami tego rozpylamy. I podobno perfumy bardzo szkodzą naszym włosom, więc chciałam takie jakby perfumy, które będą dobre dla naszych włosów i te Gisou takie są. No i chciałam sobie je zakupić, ale były tylko te różane, a te różane mają taki zapach trochę, trochę nie mój. Złote Gisou perfumy do włosów mają zapach taki przyjemny, taki miodowy, naprawdę piękny, świeży, owocowy, letni, miodowy zapach. Tak mogę go opisać. I bardzo mi się spodobał ten zapach, no ale dzisiaj nie mogłam go znaleźć, nie wiem dlaczego, chyba był wykupiony, ponieważ wszystkie były zapełnione tym właśnie perfumem różowym, więc pewnie już nawet zastąpili te miejsca tym różowym perfumem. No nic, najwyżej go zamówię online, ponieważ ja jak wchodzę do Sephory, to słuchajcie, nagle podoba mi się wszystko i już nie jestem w stanie się zdecydować. Więc najlepiej dla mnie jest zrobić chyba zakupy online, bo wtedy wiem, co chcę i kupuję to, co dokładnie chcę. Tak, i też chciałam dzisiaj kupić, nie wiem, czy w ogóle, może macie, ale nie wiem, takie z Clinique krople do twarzy, które brązują. Jak je kupię, to Wam pokażę, bo widziałam filmiki, że super działają, jakby takie pocałunek słońca, coś takiego, ale nie mogłam tego znaleźć, więc nie wiem, czy po prostu tego nie ma, czy może jest tylko online. No i ostatnio zakupiłam sobie taką szczotkę z naturalnym włosiem i ona ma nie dość, że naturalne włosie, to jeszcze takie które masują głowę. For You Beauty, nie wiem gdzie to kupiłam, albo kupiłam to w Rossmannie. Też te szczotki teraz to są w przeróżnych cenach i są naprawdę przeróżne. I ja tą chyba zakupiłam w Rossmannie, coś mi się wydaje, ale bardzo chciałam szczotkę, która posiada naturalne włosie, żeby właśnie dodatkowo mi te włosy tak wygładzała przy czesaniu. No, zależało mi właśnie na tym. Także mega polecanko, to tyle, słuchajcie. Dawajcie znać, jak z tymi włosami. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych vlogach. Ciao, ciao!